Pan Kamil Paruzel jako prezes Unii już w tej chwili klubu czwartoligowego. Jak wygląda ta inauguracja od strony trochę organizacyjnej, od strony pana spojrzenia tutaj na Zamkowej w pierwszym meczu z Lędzinami?
Powiem tak, no, głównym celem było na pewno dobrze się przygotować do tego. A myślę, że start całkiem niezły. Rozpoczynamy od tego, co chcieliśmy uzyskać, czyli od trzech punktów, wiele jakości w zespołu, wiele nowych, młodych zawodników. Wiadomo, trzeba to pokazywać jakby cyklicznie z meczu na mecz. Natomiast jesteśmy naprawdę dobrej myśli. Mam nadzieję, że kolejne mecze również przyniosą, przyniosą komplety punktów.
Pierwszy zespół to jest taka jakby wizytówka i też taka, taki wzorzec dla tych pozostałych grup młodzieżowych, które tutaj w Unii funkcjonują. Jaki cel stawiacie Państwo jako zarząd, znaczy jako ci działacze, którzy prowadzą klub, cel sportowy, cel organizacyjny dla tego zespołu w czwartej lidze?
Ja zawsze powtarzam, że celem jakby sportowym, powiem tak, ciężko jest określić cel sportowy. Cel sportowy powinien być rezultatem jakby pracy organizacyjnej, więc ja zawsze powtarzam o tym, że, że naszym celem powinna być dobra organizacja spółki Unia, a konsekwencją tej dobrej pracy powinien być rezultat, czyli ten wynik sportowy.
Okej, czyli to jedno z drugim jest połączone. Przy ulicy Srebrnej, jak długo będzie, nie będziecie mogli zagrać na tym stadionie Unii, który jest taki bardziej piłkarski niż ten, on ma swoją atmosferę ten na Zamkowej, ale jest taki duży, trochę się gubią kibice tutaj. To jak długo na, na Srebrnej nie może, nie, nie wie pan jeszcze, tak?
Powiem tak, no, trwają prace na stadionie na Srebrnej, natomiast nie jesteśmy w stanie na ten moment określić.
Mogę tu przejść? Tak, proszę, proszę, spokojnie. No, dobrze. Trwają prace? Mhm.
Natomiast na ten moment ciężko stwierdzić, kiedy te prace się zakończą.
Chciałby pan grać na Srebrnej z powrotem? Woli pan tamten stadion, czy tutaj jest y, dobrze?
Powiem tak, no oczywiście, że tak. Jednak tamten stadion, tak jak, tak jak tutaj pan redaktor wspomniał, ma swoją taką tą aurę tutaj sportową, typowo piłkarską. Do tego zmierzamy, do tego dążymy. Na ten moment jakby nie jest nam to dane, więc korzystamy ze stadionu miejskiego.
Czego pan życzy Unii tutaj w tym czasie czwartoligowym? Czego pan, czego klub potrzebuje w tej chwili, żeby dobrze funkcjonował i dobrze zakończył tą całą rundę? To długi sezon, ale żeby było dobrze na koniec.
Też się powiem tak, przede wszystkim takiego wsparcia. Tutaj bardzo ważne jest dla nas to, żeby, żeby jednak zespół, zespół juniorów był zasilany cyklicznie młodymi zawodnikami z akademii, dlatego też tutaj wiele działań zrobiliśmy w kontekście rozwoju samej akademii. Mam nadzieję, że już i do czwartej ligi też teraz się uda tam dwóch zawodników z, z akademii zgłosić. Chcemy, żeby cyklicznie co roku ci zawodnicy zasilali pierwszy zespół i żeby to oni stanowili ten trzon i rozwój Unii Racibórz.
Czy kadra, ta kadra, która dzisiaj zagrała, jest już kompletną kadrą, czy jeszcze ewentualnie będziecie Państwo toczyć jakieś negocjacje, jakieś przymiarki, jeżeli chodzi o nowego zawodnika, nowych zawodników do końca sierpnia, bo chyba jest takie okienko.
Tak, jest jeszcze jeden zawodnik z Ukrainy, no tam jakby sama procedura składania dokumentacji jest trochę wydłużona, natomiast już też jakby jesteśmy, jesteśmy w trakcie załatwiania tego. Mamy nadzieję, że już w następnym meczu ten zawodnik zagra. Jeden zawodnik się trochę rozchorował, inny też tam jakieś sprawy osobiste, więc jeszcze dwóch, trzech zawodników do naszej kadry powinno doskoczyć.
Bardzo dziękuję.